Dziś Dzień Kobiet w naszej gminie, u kobiety ceni się, a tradycja nie zaginie, choćby ustrój zmienił się. Kobieto, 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 bez ciebie nic nie wart jest ten świat. Kobieto, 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 żyj w szczęściu i zdrowiu sto lat. Kobieto, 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 bez ciebie nic nie wart jest ten świat. Kobieto, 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 żyj w szczęściu i zdrowiu sto lat.
Z okazji święta, które dzisiaj obchodzimy, święta Dnia Kobiet, pragnę w imieniu władz samorządowych gminy Wojsławice i swoim własnym przekazać bardzo serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia oraz pomyślności w realizacji tych ról, o których mówiłem, a więc w rodzinie, w pracy zawodowej i w życiu społecznym. Wszystkiego dobrego.
Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, niech żyją nam, niech żyją nam.
Panienka pod wpływem czterech pancernych i psa, będąc samotną, napisała w ogłoszeniu matrymonialnym. Poszukuję mężczyzny tak przystojnego jak Grigori, tak miłego jak Janek, silnego jak Gustlik, odważnego jak Tomek i wiernego jak Szarik. Po miesiącu przyszła odpowiedź. Droga pani, co prawda nie jestem tak przystojny jak Grigori, miły jak Janek, silny jak Gustlik, odważny jak Tomek i wierny jak Szarik, ale za to lufę mam jak Rudy.
Mama, she say roly poly, papa he say holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, all the girls want candy, candy, all the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say a chocolate.
Tylko. I nie tylko my dzieci składamy, składają wam nawet mężowie, więc tatuś i dziadzio i syn.
I w pracy składają panowie. I wino, herbatkę, ciasteczka szykują, donoszą wam wszystko do stołu. Są w białych fartuchach ubrani, by było wam wszystkim wesoło.
Sąsiedzie kochany, ty kobiety lubisz, idź sobie do gminy, to se ją poślubisz. O wójcie, mój wójcie, co ja to poradzę? Utopiła mi się kochaneczki, pieniędzy nie zwadzę. Utopiła mi się kochaneczka studni, po niej noszę tak żałobę, aż podłoga dudni. Rumpaj dija, rumpaj, ba, rumpaj dija dana. Rumpaj dija, rumpaj, ba do białego rana.
Gdzieś daleko stąd złoty zamek, złoty tron. Stąd rzek cichy szum, niewidzialny gości tłum. Koronkowy bal już nas woła światem tysiąc, tysiąc fal. Co tam smoki, co tam kryształowe łzy. Damy sobie radę ja i ty. Pamiętaj, gdy mi rękę dasz, popłyniemy razem tam, gdzie oczy gwiazd. Przez bajkowe niebo, przez bajkowy las, gdy mi tylko rękę dasz. To super wiatru, w tej dyskotece zatańczyć łatwo. Wystarczy tylko przyjść z peleryną i w rytmie dyskotece popłynąć. Weźcie galosze i parasole, reszta tu górę, a my na dole. W takich galotach liście faktura, a nad głowami jedna chmura. Bang, bang into the room. I know you want it. Bang, bang all over you. I let you have it. Just wait for me, let me take you there. Wait for me till you bang, bang, there goes your heart. I know you want it. Backseat of my car. I let you have it. Just wait for me, let me take you there. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? I'm crazy like a fool. What about Daddy Cool? Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. By the rivers of Babylon, there We sat down, yeah, we wept when we remember Zion. When the wicked carry us away in captivity, we cry it from as a song. No hope shall we sing the Lord's song in a strange land.
Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha? Po coś tu kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa.
Nie widzisz mnie, czy może coś ukryć chcesz? Odwracasz się, gdy pytam, czy jest ci źle. Kiedy będziesz już gotowa, daj mi znać. Wiesz, że mogę czekać, dam ci jeszcze czas. Razem być znaczenie często inne ma. Chociaż o tym wiem, to widzę jednak nas, bo nigdy tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja.
Dzieci mężczyźni, a, prawdziwi tacy. O, orły, sokoły, herosy. Gdzie ci mężczyźni, a, na miarę czasu? Gdzie te chłopy? Bojownicy spraw ogromnych, owładnięci ideami o znaczeniu wiekopomnym i wejrzeniu jak ze stali, gdzie umysły epokowe, protoplaści czynów większych niż pokątne zarobkowe. Kombinacje tuż przed pierwszym, nieprzekupni, prości, zacni, wielkoduszni i szlachetni, gdzie ze oni, gdzie tytani. Woli czynu intelektu, woli czynu intelektu, woli czynu intelektu. Gdzie są prawdziwi Mężczyźni tacy. Mm, orły, sokoły, bażanty. Gdzie ci mężczyźni? Na miarę czasu. Gdzie te franty?
W podstawówce to odkryłem, gdy lat miałem kilkanaście, a ja pierwszy raz spostrzegłem cuda sztuki w twym balaście. Chociaż sprawy damsko-męskie raczej ledwo pojmowałem, przeszywając ciebie wzrokiem, wtedy właśnie zrozumiałem. Kiedy widzę twe cytrynki, to słoneczny bardziej dzień. Gdy falują twe jabłuszka, to zły nastrój spływa w cień. I nieważna jest literka, czy to melon, czy wisienka, ważne, że zabiera dech każdy twój powietrza wdech. Kiedy widzę twe cytrynki, to słoneczny bardziej dzień. Gdy falują twe jabłuszka, to zły nastrój znika w cień. I nieważna jest literka, czy to melon, czy wisienka, ważne, że zabiera dech każdy twój powietrza wdech.
A wszystko to pewne tak prawie, jak listek na wietrze, w trawie ślad, jak latem zerwany w trawie dmuchawiec, gdy zawieje wiatr. A wszystko to pewne tak właśnie, jak ten nad wodą dym. One całe są, one całe są w tym. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle i jaka będzie przez najbliższe dni. Przygarnie cię, czy zatrzaśnie drzwi. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, nie będziesz wiedział, czy jest tak, czy tak. I to jedyny pewny fakt.
Proszę Państwa, myślę, że życzenia były już od początku i cały koncert jest życzeniami dla wszystkich pań, wszystkich kobiet z terenu naszej gminy, ale żeby dopełnić te wszystkie dedykacje i śpiewane, i mówione, no to wypadałoby również za nasze panie wznieść toast.
Proszę jeszcze raz y, przyjąć od nas najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Bądźcie piękne, zawsze młode, bądźcie naszą podporą i niech wam życie upływa jak najmilej, uśmiechu na co dzień. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego i za zdrowie pań!
Szarpana piwa do dna, panowie, za zdrowie pań, za zdrowie. Dla dziewczyn w szampanie dziś urobię świat. Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to pół. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie.
Pewnie gdzieś za rok się spotkamy. Bądźcie cierpliwi i zawsze mili, a zaśpiewamy wam znów. Podobało się?